Witamy Państwa na kolejnej konferencji prasowej Klubu Motorowego Cross. Dzisiejsze tematy, które chcieliśmy przedstawić, to najbliższe zawody, które odbędą się dwudziestego czwartego maja w niedzielę najbliższą na Majdanku. Będą to zawody Międzynarodowe Mistrzostwa Lubelszczyzny o Puchar Prezesa Totalizatora Sportowego i dzisiaj gościem tutaj na konferencji, właściwie gospodarzem jest pan Edward Sidoruk, który będzie też mógł powiedzieć parę słów na temat tego wydarzenia sportowego. Chcieliśmy też powiedzieć na temat szkółki żużlowej. Jest dzisiaj z nami pan zastępca prezydenta Krzysztof Komorski i powiemy o sukcesie Kuby Piątka, który wygrał rajd faraonów w Egipcie i jest to sukces zarówno Kuby, jak i naszego środowiska, naszego klubu, który przypisujemy sobie, że troszeczkę uczestniczyliśmy w tym, żeby Kuba mógł teraz odnosić takie, takie spektakularne sukcesy.
Na początku witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Totalizatora Sportowego, właściciela marki Lotto, bo chyba tak bardziej jesteśmy rozpoznawalni. Właśnie i tak będzie wyglądała koszulka. Jedna strona i druga. Przyszło nam w współudziale zorganizować jako partner tej imprezy, imprezy bardzo ważnej dla środowiska, bo to jest jeden z cyklów, które się odbywają, jeśli chodzi o Mistrzostwo Polski, tak, panie prezesie?
Są międzynarodowe mistrzostwa, tak.
Międzynarodowe. No, także ranga imprezy bardzo duża. Totalizator sportowy, który jest obecny w wielu dziedzinach sportu i życia sportowego, tym razem trafił do motocrossu. Nie jest to nasza pierwsza przygoda, że tak powiem, bo, bo już ta współpraca trwa. Tym razem będą to zawody o Puchar Prezesa, czyli to nasze partnerstwo coraz mocniej się rozwija i mam nadzieję, że ta współpraca będzie dalej wzrastała.
Chciałem wyrazić taką wielką satysfakcję z powodu tego wszystkiego, co się dzieje w szkółce, z powodu tego zainteresowania. To tylko pokazuje, że, że podchodzimy do budowy potencjału sportowego w Lublinie w sposób kompleksowy, czyli mamy już tą infrastrukturę sportową, za chwilę będziemy mieć kompletną po oddaniu basenu olimpijskiego i miejmy nadzieję w jak najszybszym czasie Stadionu lekkoatletycznego. Ta od strony infrastrukturalnej będziemy już gotowi na najwyższym poziomie i, i, i praktycznie we wszystkich dyscyplinach. Ale ta druga strona, czyli postawienie na szkolenie dzieci i młodzieży, to jest w naszym przekonaniu taki krok, który doprowadzi do wychowywania przyszłych mistrzów, budowania zaplecza kadrowego, personalnego dla lubelskich klubów, tak jak jest to w przypadku właśnie K M Z Motor Lublin. Mamy nadzieję, że wychowankowie tej szkółki zasilą w przyszłości szeregi naszego miejskiego klubu.
Ten rajd jest rozgrywany od ponad trzydziestu lat. Założył go ten sam człowiek, który rozpoczął rajd Dakar, Thierry Sabine, więc no jest to naprawdę bardzo prestiżowa impreza. Można powiedzieć, że po Dakarze najbardziej prestiżowy rajd. Wygrywali go no, wszyscy naj, wszystkie legendy sportów motorowych cross country. No i teraz tym bardziej się cieszę, że w tej historii tego rajdu Faraonów udało się wpisać moje nazwisko. No i już ono, no, no, no nie, nie da się go skreślić.
W ostatnich mistrzostwach, które organizowaliśmy w lany poniedziałek, mieliśmy stu czterdziestu pięciu uczestników. Teraz już sezon jest w pełni. Mam nadzieję, że, że tych uczestników będzie trochę więcej. Dzięki temu, że przystąpił do nas sponsor, mamy pewną pulę pieniężną na nagrody dla zawodników, żeby, żeby też zachęcić, żeby te zawody były na takim jak najlepszym poziomie. Będą nagrody za zwycięstwo w tym, w tych zawodach, będą nagrody za najszybszego zawodnika w pierwszym zakręcie. No i tam będziemy też losowali nagrody dla, dla uczestników tego podstawowego wyścigu, bo chcemy, żeby, żeby obsada była taka pierwszoligowa. No niestety Kuba nie wystartuje w tych zawodach, żeby pokazać klasę, bo musi przygotowywać się do kolejnych rajdów, ma harmonogram i, i musi go wypełniać, bo plan jest taki, żeby w którymś roku w sezonie wygrać Dakar i, i w tym kierunku Kuba idzie. Natomiast na ostatnim treningu był, z chłopakami trenował, no i troszeczkę tam musieli się spocić, jak za nim jeździli.